Wolność słuchania wymaga wspierania. Patronite kropka pl ukośnik Radio Wnet.
Kram.
Wejdź na inpuris kropka com kropka pl. Twoja droga do trzeźwości zaczyna się teraz.
A my już przenosimy się do gorącej Warszawy, bo dzisiaj upały i jutro ostrzeżenia o tym, żeby państwo pili dużo wody, nawadniali się, unikali promieni słonecznych. U nas w studio nie jest chyba tak gorąco. Z nami jest pan mecenas Dariusz Lasocki, radca prawny, były członek Państwowej Komisji Wyborczej. Dzień dobry, panie mecenasie.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu. Witam wszystkich słuchaczy Radia Wnet.
Da się wytrzymać, prawda? Nie jest jeszcze tak upalnie.
Nie, da się wytrzymać. Macie tutaj piękną kamienicę zaraz przy Zamku Królewskim. Jest tak w miarę chłodno, chociaż sytuacja w Polsce jest gorąca.
Jest gorąco, ale oczywiście nie mówimy o temperaturach, tylko mówimy o sytuacji politycznej i o tym, co się dzieje w przestrzeni publicznej. To na początek podsumowanie. Wczoraj oglądaliśmy swoisty chyba teatr, możemy trochę powiedzieć, w Sądzie Najwyższym przed podjęciem uchwały o stwierdzeniu ważności wyborów prezydenckich. Jak pan przyglądał się tym aktorom z wczorajszego dnia?
No powiem szczerze, że yy, pierwszy raz byłem na posiedzeniu yy, Izby, która rozstrzyga o ważności wyborów, bo też mam takie wrażenie, że te ostatnie wybory, czy przedostatnie, czy wszystkie, które były przed nami, yy, nie miały takiego ładunku emocji. Yy, właściwie wszystko się dzisiaj w Polsce grzeje. Yy, z tego przecież powodu, że władza wykonawcza, czytaj yy, rząd yy, i władza ustawodawcza, część Sejmu nie uznaje wyboru Polaków, który jest wyborem nie tyle arytmetycznym, co po prostu bardzo prawdziwym. Ale wracając do tego przedstawienia, oczywiście no, sąd jest swoistym teatrem. Mamy aktorów, mamy rozdane role, jedni grają lepiej. Mówię tutaj o składzie osiemnastu sędziów Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych. Dołączyłbym do tego przewodniczącego Państwowej Komisji Wyborczej, wybitnego sędziego, wybitnego propaństwowca. No i taka słaba rola moim zdaniem, taka bym powiedział komediowo, takiego serialu, sitcomu słabego, ministra Bodnara, bo niestety nie przygotował się, nad czym boleję, bo profesor prawa, były rzecznik praw obywatelskich, był nieprzygotowany.
Bo po raz... Po, po... Mhm.
Próbował mu asystować prokurator Bilewicz, jak idziemy już tą nomenklaturą neoprokurator Bilewicz, i panom te, ten tandem jakoś nie, nie osiągnął świetnej lokaty. Moim zdaniem po stronie pana ministra Bodnara i pana prokuratora Bilewicza jest duży brak wiedzy w zakresie procesu wyborczego, no i tego w ogóle jak się zachować w Sądzie Najwyższym.
Pan Adam Bodnar wczoraj, chyba to jest pierwszy raz w historii, żeby prokurator generalny, minister sprawiedliwości był w ogóle podczas, czy, czy byli zazwyczaj, a, a może byli, ale nie, nie zabierali głosu. Nie było nigdy takiej, takiego ping-ponga, który wczor- obserwowaliśmy wczoraj po prostu.
Tak, nie wydaje mi się, żeby prokurator generalny stawał w poprzednich wyborach. Zazwyczaj wysyła wysokiej, rangą prokura- wysokiej rangi prokuratora z prokuratury krajowej. W tym przypadku mieliśmy do czynienia z zastępcą prokuratora krajowego, pana, pana Bilewicza. Natomiast ym, ym, tak myślę, że, że to było jedno z ostatnich publicznych wystąpień pana ministra. On próbował się bronić, próbował atakować, próbował kąsać, bo tak trzeba to powiedzieć, próbował kąsać skład y, y, zgodny z prawem, zgodny z polską ustawą i zgodny z, też z konstytucją skład Sądu Najwyższego. To mu się nie udało, no bo trzeba jasno sobie powiedzieć, no widzieliśmy tam bądź co bądź starcie, tak można powiedzieć, starcie tytanów. Po stronie Sądu Najwyższego osiemnastu profesorów prawa, wybitnych prawników, wybitnych teoretyków, ale też praktyków, bo oni zasiadają tam już długie lata i mają i, i wiele spraw za nimi. I po drugiej stronie pan profesor też, trzeba to uznać, pan profesor prawa, który nie jest niestety praktykiem. I to było widać. Na sali sądowej nie czuje się chyba najlepiej, bo na sali sądowej trzeba mówić o prawie. Jedno z pytań, to było bardzo ciekawe i wydaje mi się też poruszyło opinię publiczną, publiczność w, w, w sali sądowej, ale też publiczność na zewnątrz. Gdy sędzia zapytał o prawo, pan minister Bodnar mówi, ja uważam moim zdaniem, a sędzia mówi, przepraszam panie prokuratorze, pańskie, pańska opinia niestety, ale sądu nie interesuje, to nie jest niegrzeczne, to jest po prostu prawdziwe.
Tak.
Proszę powiedzieć, jakie jest prawo. I minister Bodnar znowu mówi, moim zdaniem, nie, prawo, bo prawo w Sądzie Najwyższym jest najważniejsze, także dla Polaków.
Co chciał, co chciał uzyskać Adam Bodnar? Czy to był taki stricte zabieg polityczny według pana, panie mecenasie? Bo tak jak pan mówi, kilkunastu sędziów, praktyków, którzy jednak no, punktowali te rzeczy, których domagał się minister Bodnar.
Pan minister Bodnar musiał tam być. Znaczy, wydaje mi się, że taki był plan. Pójdę i będę taki, e, będę takim killerem w, w Sądzie Najwyższym, że mnie popamiętają. Okazało się inaczej, to znaczy rozeznanie pana ministra powinien był zbadać, z kim ma do czynienia, a ma do czynienia naprawdę z wybitnymi sędziami, wybitnymi praktykami. Co więcej, taka e, dychotomia, rozgrzany bardzo, rozemocjonowany pan minister Bodnar i bardzo spokojny prezes Izby, pan profesor Krzysztof Wiak, bardzo spokojnie, z dużym namaszczeniem, też z dużym szacunkiem do prokuratora generalnego, Nie mówiąc o nim neo, chociaż rzeczywiście wytknęła pani prezes, pani, pani sędzia Szafraniec, był taki moment rzeczywiście publicystyczny, czy jest pan, czy czuje się pan senatorem, czy jest pan neosenatorem.
Jak? Był taki moment, neosenator, prawda?
No, to jest trochę uprawniona teza, ponieważ obecny układ rządzący mówi o tym sądzie, że to są koledzy, którzy spotykają się przy kawie o tej izbie. No to mój Boże, nie można, jeżeli ktoś na ciebie pluje, mówić, że pada deszcz. W tym przypadku to są też osoby, które mają swoją godność, mają swój szacunek i będą tego bronić. I pani e, sędzia Maria Szafraniec po prostu, z, z, sz, sz, tak, chyba Szczepaniec, przepraszam, po prostu zawalczyła o godność tej izby i to jest bardzo ważne.
Sędzia Leszek Bosek złożył zdanie odrębne, jeżeli chodzi o ważność wyborów.
Mhm.
Powiedział, że nie ma podstaw do unieważnienia wyborów, ale jednak wrócił do roku dwa tysiące siedemnastego i y, zasadności czy też legalności działania Izby Kontroli Nadzwyczajnej i wydawane przez nią orzeczenia, jak on powiedział, obarczone są wadą procesową. Jego zdaniem nie można uznać za okoliczność nieistotną. Również kwestii odsunięcia od orzekania w sprawie protestów wyborczych dwóch sędziów Izby, jego oraz Grzegorza Żmija. Jak pan z kolei skomentuje to stanowisko?
Rzeczywiście aktywność na wczorajszym posiedzeniu poszczególnych sędziów była duża. Wydaje mi się, że połowa składu zabierała głos. To bardzo dużo. Zadawała pytania, mówiła o tym, co nie tyle myśli, tylko jakie jest prawo, jaka jest wykładnia prawa. Pan sędzia Leszek Bosek swoiście rzeczywiście oświadczał. Powiedział na końcu, że ta izba w ogóle jest izbą, która nie powinna istnieć. Mówi to sędzia, który jest członkiem tej izby.
Tak. W który w niej zasiada.
Tak. Od razu na X-ie rozległa się dyskusja.
A mógł zrezygnować, prawda?
Tak, tak, że, że jakby to może pan sędzia, przepraszam, znaczy cytuję, bo ja uważam, że, że takie wymawianie sędziemu Sądu Najwyższego jest jednak niepoprawne, ale ktoś napisał, no to może pan sędzia powinien zwrócić wynagrodzenie za te osiem czy dziewięć lat zasiadania w izbie. Trochę niezrozumiałe, trochę bardzo hermetyczne, prawnicze, natomiast wywód no, był jakby dla mnie jasny, tak, dokąd zmierza pan sędzia. Ma prawo do zdania odrębnego.
A jeszcze jakby pan y, odniósł się do tego wniosku, który złożył prokurator generalny o wyłączenie, tak jak pan mówił wcześniej, sędziów tejże Izby, że powinien jednak ten wniosek zostać rozpoznany przez inną izbę, gdyż jak informują sędziowie, nie był to wniosek abstrakcyjny, a konkretny i umotywowany.
Mhm. Mhm. Dobrze, tylko na to pytanie i na ten wniosek zareagował pan, pan przewodniczący, prezes Izby.
Przewodniczący.
Mówi, dobrze, skoro mamy się wyłączyć, to kto miałby orzec zgodnie z prawem? Bo zgodnie z prawem ta izba jest wskazana w ustawie, w prawie stanowionym do rozstrzygnięcia o ważności wyborów.
No jacyś sędziowie powołani przez Adama Bodnara może, prawda?
Kto miałby... Nie, no być może, a być, a być może, co jest absolutnie kuriozalne, a co wytknął przewodniczący Państwowej Komisji Wyborczej, że tak jak tutaj mieliby sędziowie nie wiadomo skąd orzekać, to tak liczyć mieliby prokuratorzy. No na Boga, w Polsce prokuratorzy jeszcze głosów nie liczą. Na Białorusi być może tak i w Rosji e, Putina, ale w Polsce nie liczymy głosów przez prokuratorów, żandarmerię wojskową, policję czy inne służby, w tym tajne służby, tylko liczą to Polacy w obwodowych komisjach wyborczych, czyli tam, gdzie chodzimy do przedszkola, do szkoły, do domu kultury, tam wszędzie, gdzie oddawaliśmy głos w dwóch turach wyborów prezydenckich. Tak więc wprowadzanie takiego chaosu i mówienie, że można to zrobić inaczej, tylko dlatego, że nam się tak widzi, jest po prostu niegodne, a pan profesor prawa, no jakby no nie przystoi, po prostu nie przystoi.
Ale to już zamknijmy ten wniosek, <laughs> wniosek, chciałam powiedzieć, to już zamknijmy ten wątek, jeżeli chodzi o Sąd Najwyższy. Sprawa jest zamknięta. Czy teraz jest jakaś możliwość podważenia tej uchwały? Czy, czy cokolwiek w prawie jeszcze może się wydarzyć? Czy to już jest naprawdę zamknięty temat ostatecznie?
To jest zamknięty temat, szanowni państwo, ponieważ o polskich wyborach decydujemy w Polsce za polskie środki, w polskiej kampanii wyborczej i na podstawie polskiego prawa. Nie ma kognicji prawa międzynarodowego, czy też prawa europejskiego w zakresie polskich wyborów i być nie może, bo oddalibyśmy ostatni element suwerenności, a wydaje mi się, że nikt tego ani nie chce, co więcej nie ma podstawy prawnej. Wszyscy ci tak zwani Europejczycy w rządzie Donalda Tuska powinni zabrać się do roboty albo po prostu pojechać już na wakacje i dać nam spokój.
Czyli, czyli nie ma żadnego tutaj Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości, Europejskiego Trybunału Praw Człowieka.
Nie, nie ma. Nie ma.
To w ogóle nie wchodzi w grę,
Nie, nie ma. Oczywiście ludzie będą próbować. Ludzie, mówię ludzie, no mówię Roman Giertych będzie próbował zaszczepić w Polakach po raz kolejny fałszywe tezy, tak jak przy protestach, które się niestety nie udały, nad czym boleję i zaraz możemy, tak, że mają prawo, ale okazuje się, że protesty po prostu były nie, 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 nie jakby nie, miały na tyle dużo braków, że nie dało się rady ich przeprocedować.
że mają prawo wyżej.
Tak samo teraz. Oczywiście Roman Giertych może namawiać Polaków do tego, żeby składali skargi, wnioski, pozwy do Europejskiego Trybunału Praw Człowieka czy do T S U E, ale to się na nic zda, bo podkreślam, w Polsce wybory ym, przeprowadzamy na podstawie prawa polskiego.
Ale powiedział pan o prawie polskim, powiedział pan o y, finansowaniu poniekąd. No i dochodzimy do tego ważnego wątku. Pierwszy raz, tak jak rozmawialiśmy przed wejściem na antenę, doszło do takiej sytuacji, że mamy do czynienia z nielegalnym zagranicznym finansowaniem kampanii wyborczej pana Rafała Trzaskowskiego. Pan wysłał do szefa A B W wniosek o kopię pisma, jakie szef A B W wysłał z kolei do przewodniczącego P K W, czyli Państwowej Komisji Wyborczej, właśnie w sprawie tego nielegalnego finansowania. Czy dostał pan po pierwsze odpowiedź?
Dostałem pismo, które no właściwie nie jest żadną odpowiedzią, ponieważ tak historycznie spróbujemy się cofnąć. Przewodniczący Państwowej Komisji Wyborczej, jak dowiedział się też z mediów, to, to jest nieszczęście oczywiście polskiego systemu prawa, że, że, że tak ważna osoba i tak ważny organ dowiaduje się z mediów, że mamy oto nielegalne, bezprawne finansowanie kampanii wyborczej jednego z kandydatów i w tym samym dniu, w którym była druga tura, czyli pierwszego czerwca, wystosował pismo z prostymi pytaniami do Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, no bo do kogoż miał napisać?
Pierwszego czerwca wysłał, prawda? Mhm.
Napisał do służby specjalnej, która ma narzędzia. Czy wiecie kto? Czy wiecie ile? Czy wiecie jak? I jak zareagowaliście? Bo ta sprawa nie jest z pierwszego czerwca, tylko to sprzed tygodni, jak nie miesięcy.
Tak, ona była jeszcze przed pierwszą turą wyborów, prawda, poruszana.
Tak. Dokładnie tak, dokładnie tak. Co, co więcej, oburzające jest, że mamy gdzieś zamieszane w to jakieś środowiska Partii Demokratycznej Amerykańskiej, gdzieś były szef służb specjalnych Węgier.
Węgier.
No to, no to jest taka siatka, która tylko i wyłącznie pobudza wyobraźnię.
Mhm.
I szef A B W przez wiele dni nie odpisywał. No to gdzie mamy współdziałanie najważniejszych organów państwa w tak krytycznej sytuacji?
Odpisał po dwóch, trzech tygodniach chyba, prawda?
Tak, dokładnie.
I co odpisał?
I odpisał, że, odpisał, że prokuratura w Małopolska rozpoczęła, wszczęła śledztwo i przekazała je, co jest moim zdaniem ekstremalnie ważne. I ta, i ta wiadomość jest no, oczekiwana, żeby wiedzieć, że będzie te wszystkie czynności wykonywać Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, co znaczy, że sprawa jest arcypoważna. Takiej aktywności Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego chyba nie było w wyborach nigdy. No i to, że oni tym się zajmują na zlecenie prokuratora, prokurat, prokuratury, to jest bar, tak, to jest bardzo, bardzo ważna informacja.
W Krakowie, prawda? Czyli taka la- lakoniczna bardzo odpowiedź.
Tak, ale ja cisnę, jeżeli przepraszam takie ko- kolokwialne stwierdzenie, ja nie odpuszczam tej sprawy, bo uważam, że Polakom należy się ta wiedza jak najszybciej, bo jak ona przyjdzie do nas za trzy lata, jak prokuratura stwierdzi, że komuś tam postawi zarzuty, zresztą ten ktoś mieszka może w Austrii, może w, w Baltimore, no to to nie będzie żadna informacja. My chcemy wiedzieć, czy te wybory były fałszowane przez obóz rządzący, fałszowane, czytaj, dopalane pieniędzmi z zagranicy.
Czyli ma pan kopię tego pisma gdzieś w mailu, czy gdzieś? Ona, ono jest oficjalnie dostępne, można je publikować, to pismo od A B W?
To pismo, to pismo od A B W nie jest zastrzeżone. To pismo od A B W ja mam, umieściłem je na portalu X. Ono jest bardzo krótkie, pod, podkreślam. A B W informuje, że prokuratura wszczęła śledztwo właśnie w Krakowie, prze, przekazała do wykonania poszczególne czynności dla Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego i tyle. Ja uważam, że to za mało jednak, bo mimo sezonu ogórkowego, który nareszcie nadchodzi, to Polacy chcą wiedzieć, czy te wybory w sumie mogły być ukradzione przez y, kontrkandydata pana prezydenta Karola Nawrockiego. Bo powtarzam, jeżeli mamy być krajem suwerennym, jeżeli mamy być krajem praworządnym, to się ostatnio niestety w Polsce nie udaje, to musimy finansować kampanię wyborczą z pieniędzy państwa i z pieniędzy podatników, bo my się składamy na to.
O jakich rzędu pieniądzach w ogóle mówimy? Bo w przestrzeni publicznej pojawiały się informacje o trzystu, czterystu, pięciuset tysiącach złotych. Czy to są jednak, mogą być większe pieniądze?
To jest, moim zdaniem, to jest, to jest namiastka tego, co tak naprawdę było przeznaczone na tą kampanię. Bo wszyscy, którzy znają się na tak zwanych internetach i na kampaniach reklamowych w, w internecie, wiedzą, że to nie są duże środki. Wieść gminna, albo podkreślam gminna, niesprawdzona przeze mnie, bo nie mam narzędzi, yy, niesie, że to są wielomilionowe kwoty, które zostały wpompowane w internet i, i, i w, w media społecznościowe, bądź to na rzecz Rafała Trzaskowskiego, bądź to przeciwko kandydatom, którzy byli w opozycji do, do pana prezydenta Trzaskowskiego.
Ale to wiemy, że tak, Prawo i Sprawiedliwość złożyło zawiadomienie do prokuratury w tej sprawie, zarzucając nielegalne finansowanie.
Tak. I bardzo dobrze. Tak, tak.
Zastrzeżenia zgłosili także obserwatorzy O B W E, prawda? Wskazując, że to polskie prawo, które mamy, nie reguluje kampanii prowadzonych przez podmioty trzecie, że tutaj jest też jakaś luka prawna, panie mecenasie.
Tak, tak jest rzeczywiście. Aktywność, to, to, to bym, nad tym też bym się skupił, aktywność misji, misji obserwacyjnej O B W E była w tym roku duża. Obserwatorzy byli od kwietnia do czerwca, długa, długa obserwacja. I wytknęli rzeczywiście w raportach tych wstępnych po pierwszej i po drugiej turze, że tak A B W jak i N A S K nie poradziły sobie z tym zagadnieniem. No to można <laughs> powiedzieć, to u licha ciężkiego, kto ma sobie poradzić, jak nie organy czy też agendy, które mają narzędzia, bo N A S K jest bardzo wyspecjalizowaną agendą rządową, która ma dbać o cyberbezpieczeństwo Polaków i też cyberbezpieczeństwo tak ważnego procesu, który jest papierkiem lakmusowym demokracji, właśnie wyborów. Nie dali radę? To, to ja pytam, co trzeba zrobić? Czy znowu musimy po kolejnych rządach zamykać organy czy agendy, otwierać? Ja bym chciał, żeby była pewna stałość, ale żeby była dbałość o, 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 o taką publiczną debatę i o to, żeby ona była transparentna przez wszystkich, bez względu na to, po której stronie barykady stoimy, bo Polakom należy się prawda.
To jest bardzo niebezpieczny proceder, o którym rozmawiamy. Ta, wywołał pan do tablicy naukowa i akademicka sieć komputerowa N A S K. Wydaje mi się, że jednak no, jej zaangażowanie, czy ten komunikat był oczywiście wskazany i dobry i potrzebny, tylko później te działania no tak jakby stanęły, tak jakby służby w Polsce przestały działać albo celowo nie informowały, gdzie te nitki prowadzą, bo to tylko dziennikarze publikowali jakieś szczątkowe informacje, gdzie te pieniądze mogą iść, gdzie one mogą iść. I jak pan się odnosi też do tego, co zrobił N A S K?
No, do, do, do tego pamiętamy, bo to trzeba przypomnieć. N A S K wskazał, że odkrył nielegalne finansowanie, finansowanie, ale nie powiedział na rzecz kogo i przeciwko komu. To dopiero dziennikarze, o ile pamiętam jednego z głównych portali internetowych, tak, świetna działalność dziennikarzy śledczych, którzy doszli do tego i ogłosili.
Wirtualnej Polski. Mhm.
Oczywiście rzucono im się do gardła, bo jak to jest możliwe, że można takie rzeczy wypisywać, ale to jest świetna praca na rzecz po prostu prawdy w życiu publicznym.
Co z tymi środkami? No zostały za, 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 załadowane w największe platformy społecznościowe, ale Organizacja Bezpieczeństwa i Współpracy w Europie wskazała, że Polska w ogóle nie implementowała pewnych rozwiązań prawnych w ramach Unii Europejskiej i dlatego my nie możemy, znaczy N A S K i A B W nawet nie ma narzędzi, żeby sprawdzać, kto te pieniądze tam pompuje. To jest, to jest kuriozalne jednak. Znaczy politycy zamiast zajmować się podstawowymi rzeczami, czyli implementacją dobrych przepisów, które mają chronić też wybory i, i, i uczestników tego świata mediów społecznościowych, oni tego nie robią, nie robią tego specjalnie, czy nie robią tego przez zapomnienie. Znaczy moim zdaniem to powinno się zbadać i ja tylko wyrażam taką nadzieję, że prokuratorzy, którzy będą to badać w ramach czy to A B W, czy funkcjonariusze, po prostu będą pamiętać, że no jakby y, mamy y, płodozmian, to znaczy zmienia się polityka i wiemy dobrze, że y, za chwilę Platforma Obywatelska zacznie szorować po dnie. Y, przystawki, przepraszam, że tak brutalnie, ale tak to się nazywa, przystawki też nie dostają się do Sejmu z ostatnich badań opinii publicznej. No coś się w Polsce zmienia, widzimy, że ten rząd nie dowozi, a służby specjalne muszą być poza jakimkolwiek podejrzeniem i mam nadzieję, że po prostu będzie śledztwo, będą przesłuchiwani najważniejsi aktorzy w tej grze, w, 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 tym, wystąp- w tym, w tym przedstawieniu i że się dowiemy, jakby kto finansował i na co.
Tak, to, że A B W będzie prowadziła to śledztwo, to jest jakieś światełko w tunelu, że się zaangażowali i że w ogóle jest ta sprawa w Prokuraturze Krajowej. I jeszcze na koniec, panie mecenasie, Dariusz Lasocki naszym gościem. Ma pan przed sobą raport męża zaufania, który pan sporządził. Proszę nam powiedzieć kilka słów.
Tak, miałem tę możliwość jako osoba w pewien sposób doświadczona wiedzą i, i praktyką w Państwowej Komisji Wyborczej, bo byłem jej członkiem przez cztery lata w poprzedniej kadencji i zostałem wyznaczony na męża zaufania Komitetu Wyborczego pana prezydenta Karola Nawrockiego w drugiej turze przy Państwowej Komisji Wyborczej. Spędziłem tam dwadzieścia dwie godziny. To były bardzo intensywne prace. Też dla mnie ciekawe, trochę taki powrót do przyszłości. Z tego, z tej mojej pracy postanowiłem, żeby powstał raport, który będzie opisywał nie tylko ten dzień wyborczy, ale to, co się działo przed, na chwilę przed i, i też później. Napisałem tam o nielegalnym składzie Państwowej Komisji Wyborczej. Nad tym trzeba debatować i to mam nadzieję, że to będzie dyskusja na przyszłe miesiące. Napisałem o nielegalnym finansowaniu kampanii wyborczej Rafała Trzaskowskiego. Napisałem także o tym, jaką, jakie mieliśmy naruszenia ciszy wyborczej. Pamiętamy te korale i to wszystko.
Nielegalny skład Państwowej Komisji Wyborczej?
Tak, nielegalny skład, bo szanowni państwo, no, Prawo i Sprawiedliwość jest największą partią w Polsce, największą partią opozycyjną w Sejmie i największą partią w ogóle w Sejmie. I mimo że ma stu dziewięćdziesięciu posłów, to ma zaledwie dwóch przedstawicieli w Państwowej Komisji Wyborczej.
A powinni mieć?
Powinni mieć trzech. Na to, na to wskazuje arytmetyka ustawy, która mówi o proporcjonalności, ale co więcej, na to wskazuje także kodeks dobrych, dobrej praktyki wyborczej Komisji Europejskiej.
To się zmieniło za tej kadencji Sejmu?
Komisji Weneckiej. Tak, tak. To się zmieniło za tej kadencji Sejmu. Ja chcę powiedzieć jedno, bo ktoś może powiedzieć, a polityka, ci swoich, tamci swoich.
Mhm.
No nie. Prawo i Sprawiedliwość w poprzedniej kadencji dało, znaczy dało, no jakby ustawa dała, prawo dało możliwość, że ze strony Koalicji Obywatelskiej zasiadało dwóch członków, czyli maksymalnie, bo taka była proporcja. Natomiast w tej, w tej kadencji mamy Ryszarda Kalisza, mamy dwóch mecenasów z Trzeciej Drogi P S L-u, no i mamy dwóch profesorów z, P, z Platformy Obywatelskiej i to jest pięć przeciwko dwóm, bo tam jest tylko dwóch przedstawicieli PiSu. To jest niezgodne z prawem polskim, niezgodne z prawem międzynarodowym, w tym sensie wytycznymi Komisji Weneckiej. No i to moim zdaniem się nie może ostać. Nad tym niewiele osób to podnosi, ale moim zdaniem to jest elementarny porządek, którego brak w Państwowej Komisji Wyborczej. Zresztą on się uwidocznił niestety tym, i to jest oburzające, że pan przewodniczący Marciniak w Sądzie Najwyższym oświadczał, że nie zgadza się z protestami, bo faktycznie tak jest, protesty nie były zgodne z prawem, a wiceprzewodniczący Państwowej Komisji Wyborczej wnosił o wyłączenie składu. Czyli jakby kompletny dualizm, schizofrenia, oczywiście nie choroba, ale schizofrenia taka jakby formalno-prawna. Ehm, Dlatego Państwowa Komisja Wyborcza musi przemyśleć swoje postępowanie, w szczególności pan mecenas Kalisz, który jest nadal politykiem, nie wyszedł z tej roli. Wczoraj w głównych mediach oświadczał, że to, co się wydarzyło w Sądzie Najwyższym, to jest w ogóle chucpa i że sąd nie jest sądem. No jak organ powołany do wyborów może cały czas podważać inny organ? Nie ma do tego legitymacji.
Panie mecenasie, czas nas goni. Czy gdzieś ten raport można przeczytać, zobaczyć?
Ja zostawiam go dla pani redaktor. On nie jest dystrybuowany przeze mnie jakoś szeroko, ale został złożony, co myślę zainteresuje słuchaczy, został złożony do Organizacji Bezpieczeństwa i Współpracy w Europie, czyli do O B W E, do Komisji Weneckiej, do Komisji Europejskiej i do Parlamentu Europejskiego. Mam nadzieję, że te wszystkie informacje, a jest to sześćdziesiąt jeden stron takiego ciekawej, ciekawej lektury, to jakby same, same mięso, że to, że to się przyda także tym, którzy będą opisywać perypetie wyborcze w Polsce, czyli organizacjom międzynarodowym, bo to jest naprawdę obiektywne sześćdziesiąt, osiemdziesiąt pięć przypisów, dokumenty, które załączam. Ciekawa rzecz, lektura jest moim zdaniem też porażająca.
To mówił pan mecenas Dariusz Lasocki, były członek Państwowej Komisji Wyborczej, radca prawny. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
A teraz pan zabawi się w redaktora muzycznego i zapowie pan muzykę.
Zapowiem utwór Lavender zespołu Marillion.
Wejdź na inpuris kropka com kropka pl. Twoja droga do trzeźwości zaczyna się teraz.
Kram.